Jak w języku angielskim dostać się na lotnisko, założyć konto bankowe, umówić się na wizytę u lekarza, zarezerwować wycieczkę z przewodnikiem, a to wszystko za pomocą jednego niezwykle prostego wyrażenia how do I? O tym dowiecie się z dzisiejszego odcinka, czterdziestego już z serii Łatwo i Powoli, rozmówki u Oli. Tą Olą jestem ja, Aleksandra Laird, z najlepszych kursów angielskiego. Zanim przejdziemy do lekcji, ja tylko powiem w opisie link, pod którym możecie dołączyć i powinniście dołączyć na bezpłatne szkolenie, podczas którego zdradzę Wam, jak możecie zacząć dogadywać się w języku angielskim już po pierwszym tygodniu, ucząc się tylko piętnaście minut dziennie, nawet jeżeli już mówicie po angielsku, ale macie trudność ze zrozumieniem Anglika i macie bardzo ograniczony czas na naukę języka angielskiego. Link w opisie, naprawdę warto być. How do I? dziesięć przykładów e, będziemy kolorować na czarno how do I, potem czasowniczek na czerwono, reszta na zielono. Jak zarezerwować wycieczkę z przewodnikiem? How do I? Rezerwować w języku angielskim to book. Możecie powiedzieć, ale zaraz, book to przecież książka. No tak, ale są takie wyrazy w języku angielskim, które mają dwa znaczenia. How do I book, czyli jak zarezerwować mogę. Wycieczkę z przewodnikiem to będzie a guided tour. Warto zwrócić uwagę na wymowę tego słówka. Tour, tour. How do I book a guided tour? Jeżeli chodzi o wymowę, będą nam się pewne słowa łączyły, ale o tym za chwileczkę. Jak powiemy w języku angielskim, jak dostać się na lotnisko? How do I, znowu, how do I get to the airport? Get to the airport. Ok, czy zauważacie już pewną prawidłowość? W takim razie, jak powiem po angielsku, jak mogę kupić bilet, kiedy kupować to buy. No to znowu będzie, uwaga. How do I buy, pisane w ten sposób, a ticket, czyli bilet. Zauważcie, że języka angielskiego można uczyć się na dwa sposoby. Można uczyć się osobno słówek, osobno gramatyki, osobno wymowy, a potem próbować to wszystko poskładać w jedną kupę. Albo można uczyć się sprytnie i mądrze, a dzięki temu też zaoszczędzić czasu. Dlatego, że jeżeli ja nauczę się zadawać pytania i zobaczę, w jaki sposób angielski działa, jak z niego można budować, jak z klocków Lego, to wtedy to wszystko naprawdę staje się bardzo proste. Jak w takim razie powiemy po angielsku, jak mogę dostać się do środka? My już wiemy, że dostawać się do, w jakieś miejsce to będzie get.
Czyli how do I get? E, chcemy się dostać gdzie? Chcemy się dos- dostać do środka, a do środka to będzie in. How do I get in? How do I get in? How do I get in? E, jeszcze jeden przykład tu sobie, tutaj sobie damy i popracujemy nad mową łączną, dobra? Na przykład, jak powiemy po angielsku, jak mogę założyć konto bankowe? E, zakładać konto bankowe e, można na kilka sposobów, można to powiedzieć. My chcemy użyć słowa apply, czyli złożyć podanie o otwarcie konta bankowego, czyli będzie how do I apply for a bank account? Mam nadzieję, że na tym etapie już rozumiecie, w jaki sposób budujemy zdania e, z how do I, w jaki sposób ja mogę. W jaki sposób ja mogę zamówić, dostać się, kupić, dostać się, złożyć podanie o coś, aplikować. Widzicie? How do I, czasownik, a potem reszta zdania, ok? Więc to jest nasz punkt wyjściowy. A teraz będziemy mówić troszeczkę na temat wymowy, a dokładnie na temat mowy łącznej. W języku angielskim są słowa, y, które łączą się z innymi słowami, ale tylko w wymowie. Dlaczego mnie to w ogóle interesuje? Dlatego, że czasami jest tak, że Anglik do mnie mówi i ja nic z tego nie rozumiem. Pomimo że jakby mi to napisał, to ja każde z tych słów osobno rozumiem, ale jeżeli Anglik do mnie mówi, to dosłownie jakby seplenił, jakby miał ziemniaki w ustach i ja nie rozumiem, co on do mnie mówi. Dlaczego? Dlatego, że on dla większej płynności języka łączy te niektóre wyrazy w jedno. Wszystkie samogłoski na początku wyrazu lubią się przykleić do poprzedniego, ok? Czyli na przykład tutaj mam bank account. Nie mówię bank account, mówię bank account. Bank account. Jako jedno. Bank account. Tutaj jest samogłoska A. For a, for a, for a, for a bank account. A, apply. I apply. Ale słówko I też zaczyna się od samogłoski. A, A, I. Więc będzie do I, do I, do I apply? How do I apply for a bank account? I teraz to nie o to chodzi, żeby wziąć to zdanie i przeczytać je szybko. I niektórzy myślą, że ja będę mówić szybko po angielsku, to znaczy, że ich angielski jest świetny. Nie jest. Często osoby, które mówią szybko, mówią niechlujnie, niezrozumiale i popełniają błędy. Jak najbardziej możemy mówić powoli, ale staramy się mówić poprawnie i na pewno staramy się też mówić płynnie. I właśnie w ten sposób to osiągamy. Powtarzaj za mną. How do I How do I apply? How do I apply? How do I apply? How do I apply for a bank account? How do I apply for a bank account? Tak samo tutaj. To mi się połączy w jedno, ponieważ in przyklei się do poprzedniego wyrazu. Get in. Get in. Czyli w języku mówionym mówimy get in. How do I get in? How do I get in? A w tym zdaniu co się przyklei do czego? Tu mamy samogłoskę, która się przyklei. Buy a, buy a i do I. How do I buy a ticket? How do I get to the airport? The airport, the airport. How do I book a guided tour? Więc powtórzmy sobie wszystkie wyrażenia i za chwilę jedziemy dalej. How do I book a guided tour? How do I book a guided tour? How do I get to the airport? How do I get to the airport? How do I buy a ticket? How do I buy a ticket? How do I get in? How do I get in? How do I apply for a bank account? How do I apply for a bank account? Warto jest sobie to zaznaczać i uczyć się już w ten sposób po to, żeby nam to weszło w krew. Później faktycznie nie będziesz się nawet nad tym zastanawiać, będziesz te pewne słowa łączyć. Ale żeby tak mogło się stać, potrzebujesz się tego na początku uczyć w sposób świadomy. Szósteczka. Jak korzystać z kasy samoobsługowej? Korzystać to jest use, a kasa samoobsługowa to self-checkout machine. How do I use a self-checkout machine? Excuse me, how do I use a self-checkout machine? Okej, świetnie, siódemeczka. Jak zwrócić lub wymienić produkt? Zwracać to return, wymieniać to exchange, a produkt to product. Czyli będzie tak. How do I return or exchange a product? How do I return or exchange a product? Excuse me, how do I return or exchange a product? Excuse me, how do I return or exchange a product? How do I return or exchange a product?
Dobra, świetnie. Zachęcam Was do tego, żeby e, przepisywać te wyrażenia w komentarzu, po to, żeby sobie poćwiczyć również pisownię, żeby nam coś w głowie zostało z tych rozmówek. To są rozmówki, więc powtarzamy na głos, ale też bardzo proszę o to, żeby jednak sobie przepisywać. I Boże drogi, jak mnie nos swędzi, nie wytrzymam. O, już mi lepiej. Ósemeczka. Jak zapłacić rachunek za elektryczność, za gaz albo nawet w restauracji? Płacić to pay, rachunek to bill. How do I pay a bill? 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 Dobra. Dziewiąteczka. Jak umówić się na wizytę? Na wizytę taką na przykład u lekarza albo w biurze podatkowym, gdzieś, gdzie się umawiamy na taką wizytę na konkretną godzinę, gdzie mamy być. How do I umawiać się na, na jakąś godzinę, coś ustawiać to jest schedule albo schedule, w zależności od tego, jaką wybierzemy wymowę. Są takie słowa w języku angielskim, gdzie e, dwie różne wymowy są dopuszczalne. Na przykład garage albo garage, lido albo lido, schedule albo schedule. E, to będzie jeden z tych wyrazów. How do I schedule an appointment? An appointment. Słyszycie? Ja już od razu mówię an appointment. An appointment. Dlaczego an appointment? Co to jest an appointment? No bo jest wymowa łączna. How do I schedule an appointment? How do I schedule an appointment? I ostatni przykład dla Was na dzisiaj. Jak anulować rezerwację? Anulować to cancel, rezerwacja to the booking. How do I? Czasownik teraz będzie, czyli cancel. My booking, the booking. How do I cancel the booking? How do I cancel the booking? Proszę bardzo. I jest oto, słuchajcie, dziesięć przykładów przydatnych w różnych kontekstach i na wakacjach, i w banku, i w sklepie, i w restauracji, i u lekarza. Słuchajcie, w dziesięć różnych sytuacji i zauważcie, że naprawdę można w języku angielskim komunikować się z łatwością. To jest dziesięć przykładów, ale czy nie miło byłoby wiedzieć dokładnie, w jaki sposób Ty też możesz nie tylko nauczyć się dziesięciu przykładów, ale w jaki sposób Ty możesz zacząć takie przykłady budować i komunikować się samodzielnie i swobodnie w języku angielskim, bez kucia gramatyki, bez potrzeby zapamiętywania nie wiadomo ilu słówek i nawet jeżeli nie masz czasu na naukę i nie rozumiesz angielskiego.
Kliknij w link w opisie i koniecznie zapisz się na bezpłatne webinarium, podczas którego zdradzę Ci trzy moje największe sekrety, na podstawie których napisałam te oto wszystkie tutaj kursy szybkiej nauki języka angielskiego. Ty też możesz komunikować się swobodnie, pewnie i poprawnie w języku angielskim. Przyjdź i zobacz jak. Nic przecież Cię to nie kosztuje, no a zyskać możesz tak wiele. Moje miśki, dziękuję Ci za Twój czas, ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia na naszym bezpłatnym szkoleniu. To już we wtorek, za dwa dni. Koniecznie kliknij teraz i się zapisz.